Zaćma to choroba oczu, która polega na utracie przezierności soczewki. W związku z tym obniża nam się ostrość widzenia. Zaćma jest najczęstszą przyczyną utraty wzroku. Jest to jednak proces odwracalny. Objawami zaćmy są stałe pogarszanie ostrości widzenia, trudności w czytaniu, widzenie plamek w polu widzenia, podwójne widzenie, odblaski wokół źródeł światła, czy też obniżenie widzenia barwnego, głównie barwy zielonej i niebieskiej. W ostatnich latach dokonał się bardzo duży postęp, jeśli chodzi o metodę usuwania zaćmy. Najczęściej jest ona usuwana metodą fakoemulsyfikacji, to znaczy przy użyciu ultradźwięków. Zabieg trwa około kilkunastu minut, może być wykonywany w znieczuleniu miejscowym. Jeśli nie mamy współpracy z pacjentem lub jest to dziecko, odbywa się w znieczuleniu ogólnym. Po zabiegu pacjent może udać się do domu. Następnego dnia pacjent przychodzi na wizytę kontrolną, gdzie często już stwierdzamy znaczne poprawienie się ostrości wzroku. Kolejne wizyty kontrolne po tygodniu, po miesiącu i po 3 miesiącach. W okresie pooperacyjnym pacjent stosuje leki w postaci kropli do około 4 tygodni. Bardzo dużą zaletą tego zabiegu jest bardzo szybka rehabilitacja wzroku. Pacjent może wrócić do pracy już po 2-3 tygodniach. Drugą ważną zaletą tego zabiegu jest fakt, że dzięki odpowiedniemu wyliczeniu soczewki możemy skorygować u pacjenta istniejącą wcześniej wadę wzroku. Usuwając soczewkę pacjenta, oko traci akomodację, która też dzięki odpowiednim soczewkom może być zastąpiona poprzez wszczepienie soczewek tak zwanych wieloogniskowych lub akomodujących. Nasz ośrodek ma bardzo duże doświadczenie w ambulatoryjnych zabiegach okulistycznych, a zabieg usunięcia zaćmy wykonujemy w nim od 1995 roku.